W wyjątkowym dniu warto podarować coś więcej niż tylko życzenia. Ta kartka urodzinowa powstała z myślą o elegancji i osobistym charakterze. Użyłam papierów z kolekcji Alchemy of Art, delikatnych, kobiecych i wciąż zachwycających, choć to starsza kolekcja. Centralny punkt kartki to grawer na płycie H D F od Donkeycraft, subtelny i precyzyjny. Dodatkową elegancję nadają złote elementy z pleksi, również od Donkeycraft, które pięknie odbijają światło. Ręcznie robione kwiaty wykonałam z bawełny przy użyciu wykrojników od Fiori, każdy z nich formowany osobno. To nie tylko papier, to emocje, które można wręczyć. Obserwuj mój profil, jeśli chcesz zobaczyć więcej takich projektów.